Teraz The Legend od Jorge, kod JW407, kaliber 30, 49 strzałów. Taka kosteczka. Klasyka gatunku. Jest klasyczna kostka od Jorge. Nek tutaj jest chyba prawie 880 gram. 882 dokładnie. Rok. No i gdzie ona ma rok? Tu jest 18. Rok jest 18. Zdejmiemy to, żeby tutaj nie naśmiecić. O rany, to jest ta twarz z tym włóknem. Pomóż mi troszkę, będzie szybciej. Bo później będzie bardzo dużo tych śmieci. Zobaczymy, czy to taka kostka jest z klasyka klasyki. Gdzieś tu jakiś pies szczeka. Pozbieraj te śmieci. Ląd jest tylko rezerwowy, czy jest też jeszcze coś? Nie, tylko podstawa, nie mamy rezerwy. Jest to kostka, która jest na rynku chyba już bardzo, bardzo długo. No to co? Biegniesz? Bierz. No i biegnij. Zwykłe, proste strzały. No znowu problem z zapalniczką. <laughs> Wow.
Wow, jak długo te jedne się utrzymują efekty. Fajna kostka, powiem Ci naprawdę, nie wiem, bo to jest dwuletnia kostka. Czy wcześniejsze miały lepszy efekt, czy miały gorszy efekt, ale ta jest na pewno świetna. Ta na pewno świetnie wypadła. Za cenę, nie wiem, tam 140 zł przykładowo ona kosztuje, przyświeć mi. 140 zł to się naprawdę opłaca taką kostkę. Fajna, naprawdę fajna. Niektóre efekty były rzadkie, ale niektóre rewelacyjne, gęste i długo utrzymujące się. Nie?
Tak.
No, dobra, kończymy. Dzięki wielkie. Na razie, cześć.